Witam Was serdecznie. Dobry wieczór, kochani. Ciekawa jestem, jak tam z łączami i czy ktoś się pojawi. E, oczywiście, że chcę to podzielić w grupie, jak to zwykle ja, ale muszę najpierw się nauczyć tego robić. Witam, witam, witam. Hmm. Ja muszę znaleźć jedną grupę tylko, której e, ja szukam, ale tych grup jest tutaj od groma. Słuchajcie, dobry wieczór. Dzisiaj e, będziemy rozmawiać o emigracji. Emigracji bazowanej absolutnie na moich własnych doświadczeniach e, i, i po prostu, e, jakby to powiedzieć, e, poczekajcie, Polacy, nie, Polska, Polonia, tak, to chcę po, <laughs> P, O. Wiecie, bo tutaj zauważyłam, że też tak można robić, niestety. No nic, musicie mi wybaczyć, jak jesteście zainteresowani, to i tak zostaniecie, żeby mnie tutaj posłuchać, a jak nie zainteresowani, no to po prostu trzeba to wyłączyć. No i teraz sobie nie mogę z tym wszystkim poradzić. Dobra, może tutaj mi się jakoś uda na tej, na tej stronie to zrobić. Ehm. Witamy, Jerzy, witamy. To miło, druga osoba patrzy. Widzę, widzę. E, słuchajcie, teraz mam, złapałam. Jeśli mi ktoś może powiedzieć, jak to podzielić przed transmisją na grupie, to ja bardzo chętnie się tego dowiem, bo po prostu ja nie wiem, jak to się robi. No i, i tyle. Tutaj to zrobimy. O! Kochani, witam Was. Nazywam się Ewa Kotlińska. Mieszkam w Holandii od szesnastu lat i opowiadam tutaj o mojej przygodzie, o mojej emigracji. Krótki wstęp dla tych, co jeszcze nie wiedzą. Była to spontaniczna akcja. Po prostu w pewnym momencie poczułam, że muszę sprawdzić, co ja zdążyłam osiągnąć w ciągu tego okresu, yy, ponieważ moja jak gdyby samoocena i moje mm, priorytety i moje zapotrzebowanie, i moje plany, ja nie wiedziałam, czy ja je osiągnęłam. Więc co wymyśliłam? Teraz wszyscy robią wszystko na, na tych social mediach, spróbowałam też. No słuchajcie, pierwszy, pierwszy mój live był w moje urodziny drugiego kwietnia. Zupełnie był to taki urodzinowy live, ale w końcu się to zaczęło kręcić. Mam też kanał na YouTubie, jest napisany w opisie tutaj Miss Racja ma rację, M S kropka Racja ma rację. Tak się nazwałam, bo ja zawsze lubię mieć rację. Wiecie, jak to kobieta, prawda? Tutaj opowiadam, słuchajcie, o mojej historii, jaką sama przeżyłam na emigracji. Ale ja muszę wziąć moją ściągę. Widzicie, taka jestem spontaniczna. <laughs> Poczekajcie sekundkę. Już jestem u Was, bo wiecie co, poprzedni raz, jak robiłam dla Was live, to się okazało, że tak zaczęło padać, że ja musiałam po prostu przerwać. Teraz e, mam tutaj małą ściągę, wrócę do poprzedniego tematu. E, wszystkie części można zobaczyć na tym YouTubie. Ja staram się to bardzo chronologicznie zrobić, ale nie zanudzam Was, po prostu ciągniemy dalej. Słuchajcie, e, wyszło na to, jak mm, ktoś może wie już, że moje holenderskie e, prace to był coffee shop, bar turecki, no gdzie się dało pracować e, nielegalnie. I to było lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Ale słuchajcie, nie pytajcie mnie już, jak to było z miesiącami, ponieważ to wszystko się tak szybko działo i tak było to nieświadome, żadne wybory, wiecie, jakoś jedyny wybór był taki, ja nie chcę mieszkać w Polsce. To był jedyny wybór. No i przyjechałam tutaj. Jak ktoś oglądał, to wie, że i pracowałam nielegalnie, chodziłam do szkoły nielegalnie i w ogóle to było jakoś tak dziwnie. Ale jakoś to wszystko sobie poukładałam i teraz jesteśmy już w sezonie drugim. To jest bodajże odcinek siódmy. Wracam do poprzedniego odcinka, w którym deszcz mnie wygonił z balkonu i musiałam przerwać. Słuchajcie, moment zwrotny w mojej całej karierze, słuchajcie, to był przełom. Ja tutaj chciałam jak gdyby podsumować to, co się działo. To, co się działo, kiedy Polka... Cześć Wiolcia! Opowiadam. To, co się działo, kiedy Polka przyjechała do Holandii, która jest szczupła, która lubi wyglądać tak jak Polka, czyli um, tak rzucać się w oczy, um, być seksy ubrana, w mini, blond. Słuchajcie, ja tu przyjechałam jako dziewiętnastoletnia dziewczyna wtedy.
I wylądowałam w tureckim barze, w jakimś pokoju, e, który w ogóle, no, do tej pory te pokoje są takie, ale do tego się trzeba przyzwyczaić, ale wtedy to wydawało mi się masakrą, bo ja byłam jedynaczką i mamusia mnie zawsze bardzo pielęgnowała i nawet mnie ubierała do szkoły, więc ja miałam życie po prostu e, jak królowa. Wiecie, do tego stopnia, że mnie ubrania kładziono na kaloryferze, żeby się ugrzały i mnie mama ubierała pod kołdrą, chyba do osiemnastego roku życia. E, ubierała mnie pod kołdrą, że jak ja wstanę, to żeby już mi było ciepło. Więc wiecie, z takiego po prostu cieplutkiego gniazdeczka, dosłownie i w przenośni, wylądowałam <laughs> w Holandii. W barze tureckim, w pokoju, gdzie nie było w ogóle miejsca na to, żeby się obrócić, nie było e, zasłon, nie było kontaktów, stolika, szafy. I teraz, słuchajcie, po plus minus roku chodzę do szkoły, zaczęłam troszkę mówić, poznałam osobę, która pomogła mi przejść na tą stronę Holendrów, tą, ja właśnie, jak ich nazwać? Bogaci ludzie, którzy z perspektywy widzę pomagają nam, Polakom, jeśli my tylko chcemy. Bo my nie musimy pracować u Turka, my nie musimy pracować gdzieś, gdzie nas po prostu gnębią. My możemy pracować tak, jak my chcemy, tam, gdzie chcemy i brać odpowiednią zapłatę za zapłatę, nie, wynagrodzenie powiedziałam, wynagrodzenie za nasze usługi. Bo e, do tej pory w tej Holandii ja brałam jałmużną. Tak jak ja ciężko pracowałam, e, to się nie da tego po prostu opowiedzieć i na pewno nie jeden z Was pracował tak ciężko. I bierzemy za to jałmużną, po prostu malutkie pieniążki. Ale ja je brałam jeszcze nielegalnie, czyli nie miałam ani emerytury, ani ubezpieczenia, ani nic, tak? I następuje zwrot. Poznałam jakiś czas temu Polkę, która jest już jak gdyby tu w Holandii zakotwiczona, ma męża Holendra i mają, słuchajcie, kiosk kwiatowy w Utrechcie na Mariaplac. Przyjechał do mnie mój kolega z Polski, bo po prostu tęsknota zabijała mnie <laughs> tutaj. Przyjechał kolega z Polski, więc słuchajcie, jest gdzieś teraz na świecie, nie mam z nim kontaktu i nie robię tu imion, ale zrobię Spinio. Pozdrawiam. Słuchajcie, przyjechał kolega z Polski, był tutaj ze mną, pomógł mi bardzo. I teraz jak nastąpił zwrot, bo to jest bardzo ważne.
Uczyłam się języka, poszłam do tej Polki z moim kolegą, który do mnie przyjechał i po prostu powiedzieliśmy, co się dzieje. Nie mówiliśmy nic na wyrost. Po prostu jesteśmy teraz we dwoje, mamy bardzo drogi pokój, ja już nie pracuję w nocy, więc osiem godzin nie mam pracy, muszę mieć budżet, więc ja potrzebuję pracy i mój kolega potrzebuje pracy, bo inaczej ja będę jeszcze musiała utrzymać drugą osobę, ale to mi na razie w ogóle nie przeszkadzało, ponieważ bardzo e, cieszyłam się z tego, że on jest. I słuchajcie, i los, los i szczęście trzeba się zawsze znaleźć w miejscu, w odpowiednim miejscu i czasie. W tym momencie pani Zofia z Utrechtu, z kwiatowego kiosku powiedziała: wiesz co, Jacek z Pinią, to ty zostań tutaj, pomożesz mi, dopóki mój mąż nie będzie na nas zły. E, ja ci pomogę, będziesz mi pomagał, zapłacę ci tą najniższą, bo więcej nie mogę. Więc my już byliśmy szczęśliwi, że on chociaż kilka godzin będzie miał pracy, bo w Holandii pracuje się na godziny, nie tak jak w Polsce, że masz jakąś tam wypłatę. Nie, płaci się za godzinę. No i ja taka ucieszona stoimy i tam się cieszymy i kiedy on ma przyjść i tak dalej. I w tym momencie przychodzi pani około czterdziestu paru lat. Słuchajcie, wygląda tak, ma włoski e, wszystkie tak ucięte, ma około czterdziestu do czterdziestu pięciu lat. Ma okularki okrągłe, takie lenonki, ale bardziej wygląda, wiecie, jak taka osoba z czasów wojny. Tak jest ubrana, ale bardzo elegancka. Kupuje dużo kwiatów i mówi coś właśnie do Zofii po holendersku i się okazuje, słuchajcie, że ma kłopot. No i jaki jest jej kłopot? Taki, że jej pomoc domowa zrezygnowała z pracy. Jest, a ja tam stoję. Jestem czysta, jestem reprezentatywna, stoję prosto, dwie nogi na ziemi, zakotwiczyłam się korzeniami w tej ziemi tak, że mnie nikt z niej nie wyrwie. Patrzę jej w oczy, nie rozumiem, o czym one rozmawiają. Ale intuicja mówi mi, że trzeba po prostu pokazywać się. Cześć Bogna. Słuchajcie, ta pani spojrzała na mnie, się pyta, kto to jest. No więc Zofia wytłumaczyła, że ja to ja i faktycznie szukam pracy. Słuchajcie, i to był ten zwrot wydarzeń. Ja zaczęłam u niej pracować. Po prostu kiedy ja zaczęłam u niej pracować, to w ogóle świat dla mnie się zmienił. Już nie byłam taką osobą, którą wszyscy mogli pomiatać. E, Byłam w domach, które mnie szanowały, które były czyste i trzeba było je zrobić jeszcze czystsze, które były piękne, wysokie, po prostu wiecie, pomieszczenia cztero i pół metrowe. No, to się nie da opowiedzieć. Wiecie, my, ja w Polsce nie wiedziałam czegoś takiego. Oczywiście, że ja wiedziałam kamienice, takie, gdzie były biura w środku, ale wiecie, w czasach komuny to one były takie brzydkie. A tutaj, słuchajcie, kryształowe drzwi w holu, takie otwierane, bujane, e, e, w ogóle schody taką czerwoną, starą wykładziną pokryte, poręcze, jakieś w ogóle witraże nad drzwiami i, i nad oknami. Więc słuchajcie, no po prostu wyobraźcie sobie, że ja tam, ja pamiętam, słuchaliśmy wtedy, jak ja z nią sprzątałam w tym domu, bo ja już muszę przeskoczyć daną historię. Słuchajcie, zakładałyśmy takie fartuchy, po prostu tak jak to się da. I ona sprzątała ze mną. I co ona robiła? Ona była bardzo bogata, ale żeby zaoszczędzić, to po prostu sprzątała ze mną. Czyli ja sprzątałam na przykład, nie wiem, trzy i pół godziny i ona trzy i pół godziny. Wtedy to było siedem godzin razem, no a ona płaciła połowę tego czasu, prawda? Oczywiście ja robiłam te cięższe rzeczy, no bo ja byłam młodsza. Ale słuchajcie, jakie to było wspaniałe. Ja tam przychodziłam z uśmiechem od ucha do ucha. E, zakładałyśmy te fartuchy piękne, granatowe, długie fartuchy do sprzątania. E, za, włączałyśmy muzykę Diany Washington i to była piękna, wielka, marmurowa podłoga, która była w czarno-białe takie kwadraty. I słuchajcie, z taką starą froterką do marmuru, z taką, wiecie, do pucowania. Ja zasuwałam przy tej Dianie Washington. Słuchajcie, cudownie było. I teraz różnica między Polską a Holandią. <laughs> Duża. My sprzątamy na święta, przynajmniej u mnie w domu tak było. Są święta, sprzątamy, myjemy okna, kurde, jest awantura, bo ten nie robi tego, ten nie robi tamtego. A tutaj sprząta się co tydzień, gruntownie, z każdego różka wybiera się po prostu jak najmniejsze drobinki, o wszystko się dba. I jest pauza w pracy. No i to było dla mnie, wyobraźcie sobie, najtrudniejsze do przekroczenia. Teraz już jest mi to w to trudno uwierzyć. Ale wyobraźcie sobie, że pracujesz, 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 pracujesz i tak ci dobrze idzie i ta muzyka nawala, ten jazz po prostu jest zajebisty i, i to wszystko tak fajnie się już zaczyna błyszczeć i nagle jest ten, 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 dzwonek, pauza. No ja nie mam ochoty na pauzę, mnie się chce sprzątać. Słuchajcie, ja tam siedziałam jak na szpilkach, a oni mówili, że to dla mojego zdrowia jest dobrze, jak ja mam pauzę. Żeby oni wiedzieli, ile ja zdrowia sobie popsułam przez tą pauzę. Niemniej jednak Po latach, kiedy dalej mam z nimi kontakt i z nimi wiąże się cała moja dalsza historia, muszę Wam powiedzieć, że jestem im wdzięczna za to, że nauczono mnie korzystać z pauz, bo ja teraz to umiem, wiem, co to jest. Ale o tym Wam opowiem, jeszcze na pewno będę do tego wracała, bo przecież ta historia moja tak naprawdę się nie kończy, bo nadal tu jestem i dalej jest co opowiadać. Ale pamiętacie, ci, którzy oglądali z poprzednich odcinków, ja jeszcze mam dwa domy w Hilversum, tak? I te dwa domy, słuchajcie, e, jeśli ja tam jadę do pracy, to dalej mój dzień jest bardzo, bardzo, bardzo ciężki. Dlaczego jest bardzo ciężki? Ponieważ ja mieszkam w Utrechcie, ja muszę o wpół do czwartej rano, cała zapakowana ze wszystkim, wsiąść na rower, przejechać z Utrechtu, e, to była chyba Amsterdamseweg, do Hilversum, tam już nie pamiętam dokąd. Tam muszę posprzątać szybko jeden dom, żeby znowu wrócić. Cześć Aurika, witam wszystkich, którzy tutaj są. Dziękuję za serduszko. Żeby, słuchajcie, wrócić do szkoły na trzynastą, bo ja dalej chodzę trzy dni w tygodniu do szkoły, do szkoły języka holenderskiego. Wracam stamtąd na godzinę e, trzynastą i muszę być na czas, bo inaczej stracę szkoły, stracę lekcje, za które płacę. Więc słuchajcie, ja wracam na tym rowerze, więc muszę być na czas. Czy jest wiatr, czy jest deszcz, czy jest zima, a wierzcie mi, wtedy w Holandii słońca tak jak teraz naprawdę nie było. A ci, którzy tu nie mieszkają, to widzą, że się klimat zmienia. Ale kiedyś tutaj była pora deszczowa, <laughs> ja to tak nazwałam. Zaczynała się we wrześniu i kończyła się w maju. Więc po prostu ręce mi zamarzały. Ja sobie kupowałam rękawiczki narciarskie, słuchajcie, one były przemoczone całe, ale ja jeździłam. I to były bardzo, bardzo ciężkie dla mnie dni. Ale co ja Wam chciałam powiedzieć, bo widzę, że jest dużo osób, które jeszcze nie słuchały tych historii, ale te, które słuchały, na pewno im to przeszło. A propos tolerancji, a propos tolerancji i tego wszystkiego. W dziewięćdziesiątym drugim, trzecim roku ja sprzątałam w dwóch domach w Hilversum i tam w każdym z nich była młoda osoba, młoda osoba, dziewczynka. Jedna była w wieku lat chyba dwunastu, a druga maks czternastu. Tolerancja, wyrozumiałość rodziców było dla mnie wtedy nie do przesz-, nie do przeskoczenia, ponieważ sama jeszcze byłam bardzo z Polski, byłam bardzo młodą, nieukształtowaną wewnętrznie osobą i nie wiedziałam w ogóle, co mam o tym myśleć, czy to jest dobrze, czy niedobrze. Yy, A później się nauczyłam, że nie trzeba oceniać. Ale to już było później. Słuchajcie, w jednym domu jedna z dziewczynek, ta młodsza, była wegetarianką. Już wtedy, dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty trzeci rok. Więc dla mnie wydawało się to niemożliwe, bo jak można żyć bez mięsa? Przecież jak nie jesz mięsa, to umrzesz i będziesz chory, prawda? Ja to już mówiłam w którymś z odcinków, ale ja to powtórzę, żebyście wiedzieli. dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty trzeci rok. Teraz jest rok dwa tysiące szósty i dopiero rozeszło się to na świat, że lepiej jest tego brzydkiego mięsa nie jeść. A wtedy już były brzydkie mięsa i dziewczynka maleńka nie jadła go. Więc ja za, cała zatroskana, że to tak nie można i tak dalej, tym łamanym holenderskim, ja nie wiem, co ta mama sobie myślała na mój temat. <laughs> Ale mama mnie posadziła i mi wytłumaczyła, że ja nie mam się co martwić, że oni mają zastępstwa mięsa. No o tym wtedy ja nie wiedziałam, że coś takiego jest i ja jej w ogóle nie wierzyłam w to, co ona mówi. I mówi, Boże, jej dziecko będzie chore albo umrze, wiecie, bo bez mięsa, tak? W każdym bądź razie, ja, ja później zapytałam, jak ona już mi to wszystko wytłumaczyła, co w ogóle do mnie nie wchodziło, bo ja byłam zablokowana totalnie na te informacje, które ona do mnie mówi, e, ponieważ nie byłam nauczona czegoś takiego. To była blokada. Słuchajcie, i ona mi, mm, ja jej w końcu zapytałam, a powiedz mi, jak to się stało, że ty jesz mięso, twój mąż je mięso, twój syn je mięso, a twoja córka nie. Ona mi mówi, słuchaj, no bo ona należy do klubu jeździeckiego i w tym gospodarstwie, w tej, w tej stadni nie są konie, ale są też krowy, są owce i tak dalej, i tak dalej. I ona mówi, że ona nie zje zwierzątka, ani kury, ani nic. Mówi, więc mogę się z nią bić i wtedy nie będziemy przyjaciółkami, albo mogę jej w tym pomóc. Jakie mądre słowa, prawda? Więc to była jedna z tych rodzin. A druga z tych rodzin to zostawiłam na koniec dzisiaj, bo to było w ogóle e, dla mnie szokiem. Już to mięso było szokiem, ale jakoś nie przeżyłam, no ale dobra, mięso, tak? Ale teraz wyobraźcie sobie, czternastoletnia dziewczynka, która jest wzrostu, nie wiem, metr pięćdziesiąt cztery max i ma takie bioderka, słuchajcie, no nie wiem, e, takie malutkie. Dziewczyny mi tu coś piszecie, później wam odpowiem, wiesz? Takie maleńkie bioderka, bo wiem, słuchajcie, bo ja na nią patrzę, ale jeśli się na kogoś patrzy, to, to nie bardzo tak można ocenić rozmiar, ale że ja u nich sprzątam i robię wszystko, więc wieszam też pranie i wieszam jej maleńkie majteczki, i wieszam jej maleńkie spodeneczki, i wieszam jej maleńką koszuleczkę, więc widzę, jakie to dziecko jest maleńkie, ale też sprzątam jej pokój. Ja mam lat dziewiętnaście wtedy, <laughs> nie teraz. Słuchajcie, i na jej szafeczce nocnej Leżą tabletki antykoncepcyjne, które widać wyraźnie są używane. Tak wtedy zrobiłam jak teraz, bo próbuję Wam pokazać, jakie to wywoływało na mnie wszystko wrażenie. Z tej Polski zamkniętej i trochę już otwartej, ale jeszcze zamkniętej, no bo ja zawsze byłam na przełomie, e, ponieważ ja jestem siedemdziesiąty drugi rocznik, zawsze byłam na przełomie e, tych wszystkich zmian i, i no nie skorzystałam na tym. W każdym razie ja patrzyłam na te tabletki i tak samo jak teraz, po prostu nie umiałam tego sobie w ogóle wyobrazić, ponieważ wiecie, gdyby to była dziewczynka taka dorodna, z biustem, z biodrami i tak dalej, chyba byłoby mi łatwo, łatwiej. Ale to było po prostu maleńkie, prościutkie, chudziutkie dzieciątko. No i ja z tym łamanym holenderskim, jak już zaczęłam w jednym domu, to stwierdziłam, że będę po prostu tych Holendrów się uczyła na siłę, bo to jest inaczej niż w naszym kraju. Chociaż mi włosy stawały dęba, poszłam do tej pani i zapytałam. Mówię, czy to są jej tabletki? Już wiecie, z grubej rury po prostu. No mówi tak. Ja mówię, czy możesz mi to wytłumaczyć? Ja wiecie, już nie pamiętam, jak ja to dokładnie powiedziałam. Czy możesz mi to wytłumaczyć? Tak. I ona mi wytłumaczyła, że jej dziecko przyszło do niej i powiedziało, że ma chłopaka. No jeśli ma chłopaka, to chce z nim spędzać czas. No to oni jej pozwolili z nim spędzać czas, znaczy pozwolili, no nie mieli nic do gadania za bardzo, ale spędzali czas. I te dzieci zapraszali do domu, bo ona wie, jeśli je zapraszasz do domu i dobrze traktujesz tego chłopca, to on bardzo się otwiera i jest taki, jaki jest i wtedy można go łatwiej poznać i córka go poznaje i można zobaczyć, czy on pasuje do tej rodziny, czy też może nie. Wtedy szybciej jej córka może się też dowiedzieć, czy to jest ta prawdziwa miłość, czy to jest może tylko zauroczenie. Słuchajcie, ona mi tak gada i ja to troszkę rozumiem. No ale ja dalej jestem w szoku. Ja mówię, no dobra, i co ona później? Jak ona, skąd ona wzięła te tabletki? No wyobrażacie sobie, że u nas dziecko czternastoletnie skądś ma tabletki? No i ten chłopiec przychodził do nich jakiś już czas i ta mama mówi, że no widziała, że jej bardzo, że jemu na jej córce bardzo zależy. Więc córka kiedyś przyszła i powiedziała, że chcieliby mieć y, zbliżenie, ale chcieliby to zrobić rozsądnie. Więc ona mi powiedziała, że najgłupszym momentem by teraz było powiedzieć nie. Bo dziecko i tak by to zrobiło. I wtedy by zrobiło bez tabletek, bez zabezpieczeń. I to by był błąd rodziców. A ona mi powiedziała, że ona po prostu jak gdyby Nie to, że musiała, ale nie chciała stać na drodze jako przeciwnik, jako y, zapora. Ona musiała pójść z tym, ale chciała to jak najlepiej to dziecko do tego przygotować. Więc co zrobiła? Po prostu zabrała ją do lekarza, bo mówi, skoro jesteś gotowa już na zbliżenie, to znaczy, że jesteś gotowa na ginekologa. Poszła z nią do ginekologa, ginekolog wszystko dziecku wytłumaczył, dziecko poprosiło o tabletki, dostała te tabletki i tak zaczęła swoje <laughs> współżycie seksualne, przez co mnie opadła szczęka, ale powiem Wam, bardzo dużo od Holendrów się nauczyłam. Myślę, że Wam się podobało moje opowiadanie. E, jeśli się Wam podobało, to zapraszam do mojego kanału na YouTube. Miss Racja ma rację. Wszystko jest tutaj w opisie. E, proszę tutaj o komentarze, serduszka, dzielenie na e, innych e, portalach lub e, grupach, ponieważ mm, mówimy tutaj raz o rzeczach szczęśliwych, raz o rzeczach mniej szczęśliwych, a ja wiem, że tu w Holandii jest dużo osób, które nie potrafią jeszcze mówić po holendersku, kiepsko mówią po angielsku, lub te, które mówią po angielsku i mówią po holendersku, nie są za bardzo zintegrowane z Holandią. Ja uważam się za osobę zintegrowaną z Holandią, jestem tutaj, wrosły się moje korzenie, więc chętnie z Wami się tym wszystkim podzielę. Ula, widzę, że patrzysz, o Tobie też powiem, ale to jeszcze musi parę lat upłynąć. <laughs> Całuski i do zobaczenia w następny czwartek. Na moim, jak to się nazywa? Ja na moim Facebooku, na Stories, ja nie wiem, jak to po polsku się mówi, zawsze mówię, kiedy jest live i o której godzinie, więc zapraszam. A ci, którzy sobie oglądają później, też zapraszam do konwersacji. Do zobaczenia. Miłego wieczoru.